Gdzie otworzymy Big Boxa na samym wstępie i, i gdzie nagrywam nowym nagrywaniem, które zgapiłem od Dimitri T V. Nie gniewajcie się na mnie. Zresztą trzeba mieć po prostu małą pamięć na Sony Xperia X. Tak, i na X. I już wkrótce odcinek z lwem, lwem Pamtkiem. Zapowiadam odcinek. Dawno z nim nie było odcinków. A właściwie z gołąbkiem. Nie wychodź! I co ja mówiłem na temat wychodzenia na randkę z El Primo? Co ja mówiłem? Jen, jaki nieogar brał. Oczywiście musimy teraz przegrać. Czy dobrze nam idzie, ale nie powiem, że jakoś też mistrzowsko. Jak coś, ja się, ja się najlepiej nie znam na Brawl Stars. Nie rób ulti. Czego tak mówię ulti, a nie ult? Puh. Na easy. Co, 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 co to by, by było? Hedzio lol. Bez sensu to było, ale... Ale teraz bardzo zręcznie wyszło, bo załatwię Piperę! Muszę cię pokonać! Mamy to. Mamy Big Boxa, o ile niczego głupiego teraz nie odwalę. Uff. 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 I jeszcze raz. Uff. Jest i Big Box. Sam początek odcinka. I pierw wam jeszcze pokażę, jakie mam szanse na dropnięcie. Bardzo mam duże szanse na dropnięcie. Zobaczcie kogo. Bardzo rzadki, bardzo duży, na mitycznego też dosyć duże, na legendarnego dosyć małe. I teraz tylko trzy przedmioty. Dwa przedmioty i pięćdziesiąt monet. Nic nam niestety nie dropnęło, ale jeden event ticket i dużo punkcików do pan. Wbijajcie do Polski YouTube.
Och, nie teraz. Och, nie teraz. Och, nie teraz. Uuu, uch, nie teraz. Och, nie teraz. Radek, fani Sintroxa. Nie, znaczy znam youtubera, ale nie, że za nim przepadam. Jak? Mm. No to zobaczmy sobie tabelę wyników i popatrzmy sobie na ich klubiki lokalne. A właśnie, zobaczmy sobie na zadymiarzy. Co? Faucer jest czwarty? Od kiedy to ty, gruby Faucer? Sim dead yes. Say and yes. Od kiedy ty, Faucer, jesteś najlepszy? Jak jest najlepszy Faucer na Sandy, to się posikam. Faucer! Faucer! Mario. Też dużo ma. Ale to Faucer. Dobra, kluby. I najsłabszy jaki jest klub w Polsce. Polski J. Od aj, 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 od ośmiu tysięcy dużo. Dużo. Wy jesteście od sześciu. No dołączyłbym. O, Grzechu, Grzechy dobry gracz Brawl Stars. Jeżeli chodzi o pucharki, ale generalnie dobry. Kapitani? Eh. No i gramy jeszcze z Grzechem na koniec odcinka. A, <laughs> już za późno. I Lew Pantek już wkrótce zagra ze mną na odcinku. A może nawet Dimitri T V, nie wiem jeszcze kto ze mną zagra. Ale wiem, że nie ja sam. Nie. Grzechu, on jest dosyć mocny. Jakbyście chcieli typowy odcinek gracza Pros Brawl Stars, to będzie takie coś.
Odcinek Pro z Brawl Stars. Czy wy to słyszycie? Odcinek Pro. Pro. To będzie pro. To już nie nob. Zastanawiam się, kto jest takim wielkim pro. Yy. Jeny, dla Power Cubesa ten by całe życie oddał. Nie? Dobra, bez sensu teraz im to zrobił, bo im zrobił dostęp. Okej, win. Yy, chciałem mocno bić tego, bo... No i tutaj Grzechu się nie wykazał jakoś najlepiej. Grzechu, przy mnie lepiej grałeś. Serio, nie znam gracza, wiem, że jest z Poznania, bo coś takiego kiedyś pisał. Wiem, że to jest gościu z Poznania, a poznaniacy nie wszyscy są jacyś bardzo dobrzy, bo znam milion poznaniaków. Z tym milionem to przesadziłem, ale nie jestem z Poznania. Nie. Jestem sam skąd, skąd i Mity T V. Dziękuję najnowszemu subskrybentowi i poprzedniemu. Ale już nie będę tak dużo o nich przypominał. No nie. Dlaczego ty mi to robisz? Nowa piosenka już wkrótce na kanale. Już ją dzisiaj spuszczę wam. Dobra, Grzechu. Kogo teraz bierzemy? Chyba umiem teraz jeszcze grać El Primo. Nieprawda? Nieprawda? Rosa na tak wysokim powerze? A już chciałem mu napisać elo. Elo, ja tu nagrywam. Ciekawe, czy się wkurzy Grzechu. El Primo zasięg taki sam, mniej więcej po najnowszej aktualizacji. Zobaczmy, czy jakoś bije jakoś lepiej. Tak, bije. Fajnie, fajnie bije. Nic mu nie powiększyli, więc szkoda. Więc no serio, szkoda. Ja się kampię, Grzechu się bije. No kurde, dlaczego teraz... Au. W sensie nie wyskoczę na szale.
Teraz to już na pewno nie wyskoczy nawet. Ej, proszę, tylko wy tu kleszcze nie prze... Nie, no dlaczego? Dlaczego ja nigdy nie mam takiego farta do przechodzących brawlerów? Colta nam tak dosyć mocno zostawiłem i zaraz... Ja nie chcę dedać. Jestem jeszcze za młody. Ale w realu też jestem jeszcze za młody. I no i co ty zrobiłeś? Apokalipsa nobów. Minus sześć. Dobra, pięć. Jeszcze chciałbym jedną skrzyneczkę. Nie będzie, muszę na kimś nabić rangę. Mm-hmm. Do Natarze mam bardzo blisko. Ale już bez ciebie sobie zagramy. Zagramy sobie na najnowszym trybie. On ponoć mówią na, na niego, że El Primo jest na niego taki dobry. No nie wiem, zobaczę. Chcę sobie nabić na nim ultra. E, on jest trzy tysiące dziewiątego. Ja jestem stary. Ja jestem od niego dużo, dużo młodszy. Kurde, oni już mają pierwsze gwiazdki. Dobra, to znaczy, że jesteśmy bardzo nisko. I teraz winowo Broka dojadę. Dobra, dobrze, mam dużo, mam dużo gwiazdek. Tutaj mam, naj, mam najlepszym miejscu ever respa. Bam! Jestem bardzo wysoko. I to taro mnie. Czy już na pewno jestem na podium? No wszystko przez to, że tarze się tak wolno ładuje pasek. Jest naprawdę tylko tego wina. Yy, tak trzymaj, więc już spadłem, już nie jestem tak mega wysoko. Powiem, że tak, że tryb jest naprawdę wymagający, nie? Nie umiesz grać w Brawla, nie graj tutaj. To jest też dla mnie dosyć dobra nauczka.
Dobra, dobra, bam, bam, bam! Win! Kurde, kurde, kurde. E, nie zdobijajcie, tam są tacy dobrzy gracze. Dobra, już. Bam, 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 bam! Czy byłem wysoko? Drugi, kurde. Ładnie poszło. Co? Myślałem, że takie trzy przedmioty. Co by wtedy było? I to by wtedy... No i po raz czwarty otwieram skrzynkę i mam w niej bonus. I to są też tikety. Przykre, zależy dla kogo. Kto to jest ten z Biźbi? Fani Sintroxa. O, muszę zobaczyć gdzie... I możemy ulepszyć jakiegoś zadymiarza. Ciekawe kto to. Jak ktoś kogoś nie lubię, no to go nie ulepszę. Yy, Poko. No dużo mnie to kosztuje, ale dlaczego, dlaczego się nie robi dla takiego przystojnego Poko? Tak dla jaj teraz. Czy grać jeszcze Penny? Napiszcie teraz w komentarzach. A teraz się dowiecie. Albo to będzie koniec odcinka, albo cięcie i wznowienie. No i w-, przewręcznie nie mogłem powstrzymać i jeszcze trochę zagramy. Penny jest dosyć wolną postacią. Powiem, że tak, to jest bardziej wolny snajper. I napiszcie mi jakiś komentarz, dzisiejsze hasło, wygranie. Tylko serduszka to iks de. Małymi można dużymi. Można mu duże X, można małe D, może ma-, małe X. Jak ktoś napisze milszy komentarz, to nawet może i spotkanie wygra. I tak zawsze pod koniec odcinka mówię. I tak praktycznie tych komentarzy nie piszecie, więc... No nie ma sensu jakoś dużo o tym nawijać. Uuu, ile bezdomnych power cube'ów.
Jaka dziwna nazwa, bot pięć, nie? Frank! Easy. Winnie, Winnie! Darryl szybszy i ma się ładuje mu pasek. Ale teraz Franka tu spychło. Spychało. Nie wiem, jak on to zrobił. Ale gościu ma farta. Nie będę nagrywał z kamerką. Też powiedziałem, że w weekendy będę się starał jak najwięcej ujawniać kamerki. Po prostu weekendy, więc pa.